Słuchając dzisiejszej Ewangelii i patrząc na to wezwanie do wytrwałości w modlitwie, można by odnieść takie wrażenie, że w spotkaniu z Bogiem chodzi o to, by być maksymalnie namolnym, żeby Go koniecznie przekonać do naszej wizji świata, do naszej wizji życia, żeby nam dał to, co chcemy. Ale chyba w tej wytrwałości w modlitwie bardziej chodzi o to, żeby z Bogiem stworzyć relację. Jeżeli do kogoś często przychodzę, jeżeli z kimś się często widuję, jeżeli mówię mu o swoich potrzebach i problemach, musi nawiązać się relacja. Relacja z Bogiem jest zawsze relacją miłości i relacją przyjaźni. I Pan naprawdę chce tego, abyśmy mówili Mu o naszych potrzebach, żebyśmy powierzali Mu to wszystko, czym żyjemy, bo On się naprawdę nami interesuje i chce być z nami w relacji. Zastanów się dzisiaj nad tym, jak wygląda Twoja modlitwa, jak wygląda Twoje spotkanie z Bogiem. I może właśnie w chwili takiej absolutnie szczerej i wolnej modlitwy, bez używania formułek, bez używania jakichś utartych zwrotów, powiedz Panu o tym, czym żyjesz.